W tym wideo powiem, w jaki sposób przechowywać jod. Mam tutaj jod krystaliczny, takie ciemne kryształki, który służy mi do sporządzania oprysku na drzewka owocowe, winogrona i inne uprawy. Jest on przeciwgrzybowy, przeciwbakteryjne ma działanie. Więc jak to przechowywać? Jod sublimuje, czyli jeżeli byśmy to zostawili w otwartym pojemniku, no to po niedługim czasie by nam zaczęło tego ubywać. Można by to nazwać inaczej, wyparowałoby. Jod bardzo łatwo, bardzo lubi uciekać z wszelkiego rodzaju pojemników. Powoduje korozję metalowej nakrętki. Wszystko by od spodu zardzewniało, ale jaki jest sposób na to? Mam tutaj teflon, z czystego teflonu, około półmilimetrowy arkusz i jest wycięta taka podkładka, takie kółko. I pod tą zakrętką właśnie jest krążek z teflonu. Ten teflon to przypomina plastik, więc to się dobrze układa, zakrętka dociska i przez ten teflon nie może się już ten jod wydostać. Inną możliwością jest zatapianie po prostu niewielkich ilości hermetycznie w szklane ampułki. No ale to myślę jest prostsze ze względu na to, że zawsze można otworzyć, później zakręcić i zużyć taką ilość, jaka jest potrzebna. To wszystko w tym odcinku.